Dziś przetestuję dla Was taktykę, która skupia się głównie na farmieniu map T17, do tego mapy T16,5, czyli te z Influencem Originators. No i jest to taka bardziej budżetowa taktyka, bo generalnie skaraby są dosyć tanie. Mimo że latamy tutaj 8 mod mapki, to myślę, że będzie to jedna z tańszych taktyk. Jest ona na pewno bardzo dobra na start ligi, na start farmy currency, żeby sobie przejść do jakiejś droższej taktyki, chociażby jak strongboxy, które gdzieś tam ostatnio pokazywałem i testowałem dla Was. Natomiast nie zmienia to też faktu, że jest ona całkiem no, dochodowa. Ja na początku ligi ją farmiłem, ale nie obliczałem, ile tam do końca zarabiam. Postanowiłem to po prostu zrobić, żeby też mniej więcej wiedzieć, gdzie to ją pozycjonuję. W porównaniu na przykład do strongboxów, te mapki są o wiele szybsze, gdzie na mapę ze strongboxami schodziło mi gdzieś tam z 4 minuty chyba, jeśli dobrze liczę, no to tutaj około 2 minut, tam nawet półtorej minuty. Jakby wstęp nagrywam już po całym tutaj przebiegnięciu tych map i tak dalej, bo nie zrobiłem tego na początku. No ale dobra, nieważne. Sam atlas prezentuje się tak, że wybieramy po prostu jak najwięcej tutaj możliwych klasterów pod mapy. Wybieramy jak najwięcej możliwych klasterów w zasięgu pod skaraby. Blokujemy sobie niepotrzebne mechaniki, tak żeby akurat ja wybrałem tutaj Delirium, ale może być też Ritual, jest spoko moim zdaniem. Poza tym oczywiście shriny, no i tutaj altary. Akurat wybrałem szare, natomiast też możecie rozważyć wybranie altarów czerwonych, no bo po prostu te crafting regenty, które one dropią, czyli te orby, są troszeczkę droższe aktualnie. Gdzieś tam być może troszeczkę więcej currency będzie można z tego wyciągnąć. Jeżeli chodzi o wybieranie tych altarów, co klikamy, no to klikamy generalnie tak. Wiadomo, zawsze jakieś na diviny, exalty i tak dalej, to jest najważniejsze. Potem na te Grand, Eldritch i Chory, to też jest bardzo ważne, no bo one są teraz po 2,5 chaosa, gdzieś mniej więcej. No i poza tym na Quantity Rarity na mapach, tylko to już z takim bardziej przemyślunkiem, że musicie wiedzieć, które mody są dla was niebezpieczne, no i których już nie brać więcej, żeby nie przesadzić, żeby też te mapy kończyć. Ja generalnie biegałem Dunesy 8 mod i kupowałem je po 3-4 chaosy. Poza tym warto wspomnieć, że jeżeli patrzycie na te mody na mapach, to tam sobie warto wziąć Increased Number of Rare Monsters i Magic Monsters. To trochę lootu wam da i większy pack size i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, jeżeli chodzi o skaraby, no to dwa skaraby na Magic Pack Size, czyli ten Monstrous Lineage, jeden Cartography Scarab of Escalation, jeden Cartography Scarab of Multitude i jeden Influencing Scarab Hordes. I tak, jeśli chodzi o te skaraby, no to są w takich cenach. Scarab na Magic Pack Size jest po 1,3 chaoska, tutaj 130C. Scarab of Escalation jest po 1,67 skaraba za chaosa, więc tutaj wymiana była 50 skarabów za 30C. Cartography of Multitude jest 1 do 1, więc to będzie 50C. No i ostatni Scarab of the Hordes to jest 1,28 ratio.
Więc 50 za 39C. Dobra, i do całości jeszcze trzeba doliczyć 200C, bo bierzemy ten craft za 4 chaosy na mapę, na shriny, żeby troszeczkę więcej mobów mieć, żeby też był większy pack size magiczny i tak dalej. I to wszystko będziemy grać z iterem. Więc łącznie jak sobie podliczyłem za wszystkie scaraby, za mapy i za crafta, to wychodzi 649 chaosów inwestycji. Teraz Divine jest po 103 chaosy mniej więcej, więc to wychodzi 6,3 Divine'a inwestycji. I co? Ja to wybiegam i zobaczymy jak... No i zobaczymy, jak to się zwróci.
You did it!
No i cóż, jeżeli chodzi o podsumowanie, no to wygląda to generalnie tak. Mamy bardzo dużo śmieci, <laughs> czyli nazwijmy to mapek tieru 16, jakiegoś mniejszego currency. Sporo chaosów nawet wydropiło, ale o wiele mniej niż tutaj ze strongboxów. Dalej mamy sporo Eldritch Currency i jakiś tam Invitation dwa razy, no bo to wiadomo, przy okazji trochę tych Delirium Orbów. Kilka jakichś unikatowych mapek Synthesis czy mapek z Guardianami. Z kart nie trafiło się nic ciekawego, totalnie. Ale najważniejsze dropy są tutaj. Generalnie wypadły 3 Valdoboxy z map. Jeden Divine z mapy, jeden Divine z drzewka, dwa Scaraby, które są gdzieś tam troszeczkę więcej warte niż Divine'a. Voltaxic Rift, który z tym rolem no jest tam warty jakieś 120C. O, coś około jednego Divine'a. Do tego z altarów wypadło 114 tych Grand Eldritch Ichorów. Do tego z takich wartych wspomnienia, no to sporo map z Originator Influence'em, tych 16,5 tak zwanych, ale to są te raczej tańsze, one są gdzieś tam po 2-3 chaoski. Canyon, który jest po 8 około, 7-8, tak za 8 mi się sprzedaje regularnie. Dunesy, które teraz są po 10C. Myślę, że to jest taka ilość hurtowa. Jeżeli wystawimy je, tak jak ja tutaj mam 15 sztuk, no to myślę, że one pójdą tak po około 14-15C na spokojnie.
Do tego mamy 22 fortresy. I z tymi fortresami jest tak, że ich cena generalnie się waha nawet zależnie od pory dnia czasem, bo wczoraj jak patrzyłem, to były po 40C, dzisiaj są po 49, no i po tyle je po prostu będziemy liczyć. Będę je liczył po 50C, no bo ja wystawiam je hurtowo 22 sztuki i wtedy jakby ludzie troszeczkę za wyższą cenę są w stanie to kupić, bo to jest taka jakby sprzedaż w bulku, czyli w większej ilości niż tam jeden czy kilka. I dlaczego to pokazuję w oddzielnym tabie? Dlatego, że strona Wealthy Exile, do której teraz przejdziemy, ona wycenia te fortresy po zaniżonej cenie i to tak sporo zaniżonej. Dzisiaj jeszcze nie patrzyłem, ale wczoraj było to chyba 9 chaosów różnicy na jednej mapie. No więc to przy 22 mapach jest naprawdę spora różnica, zwłaszcza że no jest to bardzo duża część lootu, jak w ogóle nie największa chyba z tych fortresów. No i na samym końcu mamy tutaj blueprinty, kilka ich wypadło, one tak po 8C schodzą generalnie. Dzisiaj już nawet widzę, że są po 11, no to jeszcze lepiej dla nas. Oczywiście zarobek z tej taktyki jest trochę różny, zależnie kiedy ją wykonujemy, no bo tak jak mówiłem, zaczniemy ją farmić na początku ligi, kiedy te fortresy, jak ja zaczynałem, wchodziłem na czerwone T16, jak skończyłem już Atlas, zacząłem jakąś tam pierwszą strategię, czyli właśnie tą, to ja je sprzedawałem chyba po 0,8 Divina, czyli nie wiem, coś koło 90 chaosów praktycznie schodziły. Teraz są po 50, no bo już troszeczkę mniej osób gra i tak dalej, ale warto tą strategię zapamiętać po prostu na start ligi kolejnej, bo raczej tutaj się nic nie zmieni. I to, co jest ważne, to wybór mapy przy tej strategii, bo jak sobie zajrzycie do Atlasu i jak mamy tutaj Dunesy, to w drugiej linijce jest napisane, że T17 mapa, która dropi z Dunesów, a jak weźmiemy sobie jakąś inną, to na przykład tu wypada nam na Waste Poolu Abomination Map. A ceny pomiędzy tymi mapami są naprawdę kolosalne, bo kiedy Fortress stoi 50C, to na przykład, nie wiem, Abomination stoi 30C. Jakaś tam jeszcze inna mapa, Cytadela, będzie jeszcze w innej cenie, raczej niższej. Fortress jest właśnie wybrany dlatego, że jest aktualnie najdroższą mapą po prostu z T17. Więc to też warto mieć na uwadze. Ja tu generalnie mam jeszcze Scry Map z Defiled Cathedral na Dunesy właśnie, ale żadna karta mi nie wypadła. No i dobra, przejdźmy sobie do tego Wealthy Exile'a teraz. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na Wealthy Exile'u. Ja to wczoraj, jak skończyłem biegać, odświeżałem generalnie, ale zrobię to jeszcze raz. Nic stamtąd chyba nie wyciągałem, tak mi się wydaje przynajmniej. I mamy tutaj 36 divine'ów. Przebiegnięcie tych map zajęło mi 2 godziny niecałe, już nie wiem ile dokładnie, ale przyjmijmy, że 2 godziny. Wydaje mi się, że to było coś koło godziny, bliżej godziny 45. Zarobiliśmy 36 divine'ów. Przy pierwszym pomiarze tutaj były uwzględnione już te nasze wydatki 6 divine'ów, więc to jest na czysto. To nie jest tak, że musimy jeszcze od tego odejmować te właśnie te 6 tam 6,2 divina, tylko po prostu mamy tutaj Tak naprawdę 36 divine'ów zarobku. Będzie to około 18 divine'ów na godzinkę. Z tym, że tak jak widzicie tutaj wycena Fortressa, tak jak mówiłem, jest zaniżona 29 chaosów za sztukę. No jak sobie klepniemy to w kalkulator, no to zobaczymy, że 22 razy 50 na tradzie to jest 1100 chaosów. Divine jest teraz po, wydaje mi się, że 117. Mamy tutaj 9 divine'ów, a tutaj mamy 5,6 divine'a, więc różnica jeszcze będzie tutaj na tych mapach 4 diviny, niecałe. Więc załóżmy, że mamy 40 divine'ów już wtedy. Do tego mapy tieru 16, te, które wam pokazywałem przed chwilą. Tutaj mamy ich 168 dunesów i tak faktycznie jest. Tylko nie są w ogóle tutaj wyodrębnione te mapy, które są z Originators Influencem. I jak sobie skoczymy szybko do gry, no to zobaczcie, że mamy tutaj tych map 15. One są teraz po 10 chaosów i nawet po te 10 chaosów, jak klepniemy sobie to w kalkulator, 15 razy 10 to chyba wiadomo 150, odjąć 15, czyli 135 chaosów, to jest dodatkowo jeden divine też. Warto o tym pamiętać. No i generalnie warto tą stronę tak z dystansem troszeczkę traktować, już to mówiłem przy strongboxach. Natomiast no, tak to wygląda. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o ten rozkład zysków, które mamy z tych map 50, no to najwięcej oczywiście z Fortressów, no bo to będzie 9,4 Divina. Spróbuję to po prostu sprzedać po 50 i wstawiam na koniec odcinka. Po 50 C za sztukę w sensie. Waldo Boxy, no to wiadomo. Cartography Scarab of Risk, też faktycznie sporo tego poleciało. 3 Diviny praktycznie tutaj są z tego. Dwa czyste Diviny, Catalyzing Containment, Voltaxic Rift, no i z samych mapek też będzie sporo. I żeby ktoś tutaj nie zarzucał, że te Dunesy nie sprzedają się po jednym chaosie, no to oczywiście mam już wcześniejszą historię sprzedaży, gdzie widać, że te mapy schodzą normalnie po chaosku tutaj. Można sobie przewinąć kawałek, nie? I sporo ich sprzedałem, więc tutaj na pewno bez problemu. Ten ring, który tutaj widać w historii, on też był z tej mapy, ale był z Reflecting Mista. Ja nie chciałem go tutaj dołączać. Generalnie jeżeli chodzi jeszcze o takie podsumowanie tak realistycznie, to wydaje mi się, że powinniśmy odjąć tego Voltaxic Rifta. No to jest wysokiego tieru unique, który raczej nie każdemu poleci na te 50 map. Z drugiej strony też mamy z drzewka jednego Divina, więc dwa Diviny ja bym stąd wyciągnął. No i Waldoboxy wedle uznania wydaje mi się, że to też troszeczkę RNG dropy i to na tyle właściwie. Myślę, że jeszcze jakąś strategię sobie przetestuję. Chodzą mi trochę po głowie esencje na low tierze, bo one też są takie dosyć łatwe do zrobienia. Łatwe są te bossy tam do zabijania, no i ten profit raczej powinien być stały. Plus zawsze na starcie nowej ligi, jakby przyszła kolejna liga do nas, no to będzie to strategia raczej do wykorzystania. Tutaj za wielkich zmian bym się nie spodziewał. No i cóż, z tym was zostawiam. Na razie i cześć.